I witam was w kolejnym odcinku z gry South Park Kijek Prawdy. Nie, nie robimy cięcia, nie robimy przerwy, lecimy od razu drugi odcinek. Zwłaszcza, że potem mam... Chyba dwa dni mam zajęte, żeby później nagrywać, więc wolę sobie nagrać do przodu z dwa, ze trzy odcinki. Fallouta też mam nagranego te trzy odcinki do wtorku, więc do środy. No.
Oh joy, it's Butthole the Barbarian from the Dungeons of Dumbass.
You gotta admit he looks better.
Yeah, he's almost a goth.
Being goth isn't just how you dress, it's a frame of mind. It's time for you to prove that you go against society's rules.
Yeah.
There's a big P T A meeting happening right now at the community center. You need to walk right into the middle of that meeting and tape this sign to their table.
Yeah, that will prove your individuality.
Go on, beat it. And don't come back until you have a picture of that sign taped to the P T A table.
Dobra. Ocenię to przedmioty. Dobra, niech nie będzie, że jeszcze pochodzę jako ten got, ale skończę tylko to zadanie, wyślę gotów do tego. Wyślę tylko gotów do, mm, do elfów i spadamy stąd jak najdalej.
A Taco Bell, can you believe it?
No. E, daj mi... E, po pierwsze zapiszę sobie dla pewności. Ja wiem, że są autosave, ale... E, pokaż mi mapę. Ja muszę dostać się... Hmm. A, tu, a jestem... I gdzie? Nie, ty, jestem zaraz przy tym.
I used to be sad, but I found Jesus.
Tu miałem iść. No, dokładnie.
Good luck in there, douchebag. You're a braver man than I.
A propos, wszystko jesteś odważniejszy. W ogóle śmieszna sprawa, dalej mogę mieć Buttersa i tych. No dobra, weźmy sobie Stana. Bo zaraz potem jeszcze na tą ogrzycę pójdziemy.
It isn't right, I tell you! Out of nowhere, this huge Taco Bell is being built, and now our children are missing precious school time!
Parents, we've been assured by the builders that they are working to fix whatever problems they've encountered, and school should be able to resume soon.
Resume soon? Who do they think they are? They think we're gonna see a, a Taco Bell as being more important than our kids' educations?
What if it's not really a Taco Bell we're dealing with?
Thanks for coming, new kid. Everyone, this is the kid whose family just moved to town. We've become very close friends. His name is... What's your name? Well, anyway, this child and I witnessed something last night, and I'd like you to hear his story. Go ahead, kid. Tell them, you know, about all the... Go ahead, tell them, tell them that stuff. This is a waste of everyone's time. If the P T A isn't gonna do something about Taco Bell taking over, then the rest of us parents will. Come on!
O, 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 o.
Come on!
Robi się grubo.
Fuck the conformists. Why are they a good lay? Fuck the conformists. Why are they a good lay?
Why don't you exercise your free speech at home, little boy?
Jak to jest wolność słowa w tym miejscu?
Don't be screwing around in here.
Boże, czemu praktykuję wolność słowa? Nie wiem, bo jest wolna i mogę? No
This is a P T A meeting, young man. Be on your way.
I used to have a bad hoarding problem, okay, but I got past it. Now I can just throw things away. Would you mind throwing this away for me? I just need it thrown away somewhere very specific. I'll show you on your map. Okay, thanks.
No okej. Mam klucz Ma- Makiego.
I saw you on the ship. You have pretty good control over your asshole. Look, I know how you're feeling, okay? But this isn't gonna solve anything. We've got to get inside that Taco Bell and find out what's really going on. Help me with that and I'll help you with this. I saw you on the ship. You have pretty good control over your farts. Meet me in the bathroom. It's time for you to learn some real power.
Co? Ty, zabrał mi, kurde. Zabrał mi kartkę. No, halo? Muszę iść do U-Story, żeby Makiemu oddać te rzeczy. No, może zaraz zrobimy.
I can tell you have potential, but you are undisciplined. Let me show you what I mean. Come at me. Try and fart on me. Come on. Kia! You call that farting on someone? You missed by a mile. Try again. Kia! You call that farting on someone? You missed by a mile. Try again.
No, tak, tak, tak. O Jezus.
Kia! You call that farting on someone? You missed by a mile. Try again. Hi, cha! See that? Your fart's over there somewhere. Didn't come close. So, what do you do when people can block your farts? You must learn to control your farts to move and release at a specific time and place. I'm going to teach you a fart called the Sneaky Squeaker. It will become your greatest ally. Don't believe me? Try and block my attack.
Squeaky sneak. Co?
O, ty, ty dziecko bijesz!
You see that? I distracted you. Distracting your opponents is key to battle. Look, let me show you again. Pay special attention to the viscosity.
Kurwa. Stary. Stary, dziecko bijesz.
Okay, you try. Make your fart detonate behind me. Oh, hey, guys. Oh, Mister Mackey. Now it's your turn. Use Sneaky Squeaker to distract Mister Mackey over to the corner there. Hey, did you guys hear that? Sounded like a chipmunk. Kia! Very, very good. Now use what I taught you to sneak inside that Taco Bell. Find out what they're up to and report back here. And no matter what happens, never fart on anyone's balls. You got that? All right. Now go.
Kurwa mać, naprawdę? Co wszyscy mają z tym niepierdoleniem na czyjś? Ja absolutnie to rozumiem, absolutnie się zgadzam, ale czemu nagle wszyscy o tym tłuką? Mój Boże. Dobra, ee, mielibyśmy iść do Taco Bell, ale myślę, że dzisiaj, że...
Butters got a horrible snuggie over there.
Ee, ee, dobra. Ale zrobimy coś innego. Pójdziemy do Justory odłożyć ten monitor i pójdziemy zaraz do domu Stana pozbyć się tej ogrzycy całej. Bo chyba do Justora będę mógł wejść teraz, mi się wydaje. Hmm. Tu, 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 co my tu mamy? Aha, tu wysadziliśmy... Gdzie my w ogóle jesteśmy? Dom Jimmy'ego. Yy, ogrzyca. No i akurat idziemy w tym kierunku. No i gitara.
Hey, you're getting popular. I need to get in on that.
O, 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 nowy talent. Hmm. Dobra, co ja tu mogę wziąć? Eee, I pierwsze to dodatkowe obrażenia.
Hmm. Twoje takie broń miały dodatkowe obrażenia. Tak poproszę. Zawsze będę trochę więcej pił. Hmm. Gdzie jest ten dom Stana? Mapa jest tutaj w górę. Yy, ten taki większy, dobra. Yy, ha, ha, ha. Nie ten, tylko następny to jest... Nie, jeszcze, bo to jest dom Cartmana. Tak, to jest ten, to jest ten zielony, taki ciemnozielony dom. Mm, to jest dom Stana. Idziemy na ogrzycę.
Nothing can prepare you for this battle. If I die, tell the guys I fought bravely.
Mhm. Ale chyba tak widzimy.
Down on that side is where my parents sleep, and across from that is the cave of the She-Ogre. Give me back my iPhone, demon!
You little turd!
I've brought help! Let's see you try and take us both!
Jest ogrzyca. <laughs> Wielki, potężny ogr.
Your days are numbered, She-Ogre!
Eee, zacznijmy od tego. Mikstura many.
Can I just take my turn?
Dobra, trzydzieści many weźmiemy. O kurde. Mm. Dobra, co my tu mamy? Dysk potęgi.
Dude, what is the holdup?
Nie, przywal mieczem po prostu.
Yeah! Yeah!
Pięknie. Ała. Dobra, weź łuk. Dobrze. To się nazywa potężne uderzenie. Dobra, miksturka lecząca na szybkości. I daj mi... E, daj mi ten rzut dyskiem. Mm, obracaj potem A. Czyli tak jak...
Yeah!
No okej. Tylko to pewnie na większą ilość wrogów się przyda. Mm, tu będę musiał niestety manewrować właśnie dużą ilością tych mm, potów leczących i tak dalej.
Yeah!
Dobra. O, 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 o. Matko święta, kobieto, daj se siana.
Dobra.
Attack!
Okej, naznaczony nie jest atakiem, więc mogę robić to kilka razy. Uuu. Dobra. Powtarzamy. I daj mi... E, daj mi obrzezanko. O, cztery krwawienia, bardzo ładnie. E,
Ha! Yeah!
mhm. Dobrze. I idzie sprawnie, powiem wam szczerze. Bałem się, że będzie gorzej, ale idzie sprawnie. Na szczęście ta ogrzyca ma mało, małe pole do manewru.
Yeah! No way, dude. Huh. You hit... Oh, God.
Ua. Chyba nie mam wyboru. Powiedzcie mi, że mam tako leczące. Mam jedną miksturę odnowienia. Miałem je kupić ostatnio, zapomniałem. Będę musiał pamiętać przed następnym odcinkiem, pójść i je kupić w końcu. Okej. Dobra, dawaj naznaczenie.
Kill!
Obrona nieaktywna. I tłuczemy.
Die, you disgusting wench! Hiya!
Dobra. Mhm. Dobra, dawaj stan.
Ha!
I dawaj New Kid. Prosto spierda.
Total ponage.
No. Pięknie.
Take mine iPhone again, and I shall bring justice swifter yet.
Get out of my room, turd!
<laughs>
I bow to you, Ogre Slayer. I'm glad to call you friend.
Jeszcze pójdę pogadać, może ogrzyca chce ze mną zamienić słówko, albo nie wiem, zaprosić mnie do grona znajomych za to, że sklepałem jej dupę w tak cudownym stylu. <laughs>
You're still a turd, but at least you don't hit like a girl.
Czekaj, pozabieram ci trochę rzeczy. Lalka głupiej, rozwydrzonej dzidziry. Naprawdę. Gra, przerażasz mnie.
Hello and welcome to Progressive. Yes, we're looking to buy car insurance. Well, you've come to the right place.
Dobra, mamy to. To zaraz szybko do Justora.
You ever wonder what it'd be like to be a dolphin? Just doing flips, eating fish, not a care in the world?
Mm, nie, to muszę iść w górę. Mm.
Ahoy, Maplebeard.
I am a pirate. I am a pirate king.
I am the Pirate King. Możesz sobie być Ike. E, o, przesyłka przy okazji dla tego. Oddamy mu ją.
Thanks, kid. My night is looking a whole lot better now. Here, if you ever need my help, use this. I can't help with any tough fights, though. I don't want to get a fissure. Come back and find me if you want to call me again. But give it a day. I go to a lot of parties.
A przy okazji ósmy level dostaliśmy pana niewolnika i rzemienny bat. <laughs> To jest do przyzywania, tak jak mieliśmy wcześniej Jezusa, to możemy przyzwać pana niewolnika. Ja to zrobię, ale przyznam wam się szczerze, to jest obrzydliwy <laughs> widok. Od razu was ostrzegę. To jest na poziomie dziewiątym. Yy... Dobra, weźmiemy tu, ulepszymy tą kosę. Yy... Tu, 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 tu. Tam muszę być. Jest Justor. Mm, tylko żeby się dostać do Justora, a właśnie tędy. Pytanie, czy możemy otworzyć jakoś te drzwi, żeby tak nie łazić. Dajcie mi otworzyć Justora. Dobra, chyba nam się udało. Tak, dokładnie. I tu mam parę skrytek. Tu jest schowek Algora. Tu jest Makiego.
Guess Mister Mackey will never quite get over what that owl did to him.
O matko. Jaki syf. Chłopie, idź się lecz.
Jezus, typie. Na chuj ci tyle monitorów. A, trzy Pokémon. A, tam jest ta. Tam jest sonda. Skrzynka Makiego, czyli chyba mogę iść teraz yy, tam na pocztę, będę mógł tą skrzynkę otworzyć, ale to zobaczymy potem. Dobra, tam mamy jedno, tu mamy drugie, czy tutaj coś jeszcze mamy? Siedliska chaosu, o to też jest ciekawe, bo to jest nawiązanie do tego. Siedlisko chaosu jest nawiązaniem do superbohaterów, w które oni się bawili potem. Eee, I do Fracture But Whole'a, który właśnie jest a propos superbohaterów, które to rzeczywiście nagramy sobie potem.
You've placed the man sensor and the bear sensor. Once the pig sensor is in place, we can triangulate his exact position.
Hey, you kids want to see a movie? Oh, that's right, you can't because it's rated R and it's too mature for you.
Przy okazji szukam gdzieś, gdzieś mi jednej flagi brakuje. Tylko nie wiem, kurczę, gdzie. Nie, tutaj mam. Hmm. Chyba że gdzieś tu. Zaraz tam pójdę, się cofnę, zobaczę.
I gave Butters the best wet willy over there one time.
Nie. Bez sobie przypomnieć, że ta flaga może by być, ale nie, nie kojarzę jej teraz tego miejsca żadnego.
I don't even like donuts.
Hmm.
That's the sad truth.
Dobra, powiem tak, nie chcę zaczynać tego, yy, tej policyjnej tam z tym, z tym wojskiem i tak dalej, bo tego jest tam trochę, a yy, a powiedzmy, że tam jednak chcę to zrobić wszystko w jednym, jakby w jednym momencie, bo tam tego jest dużo. Yy, do szkoły też nie mam po co wchodzić, spróbujemy iść. Yy, tu. No co jest takie, że jak się chyba pójdzie... Nie. O Jezus, jak się szło chyba trzy razy w lewo, to dochodziło się do jednego ukrytego miejsca.
Haven't we been here before?
A zapomniałem, że są te wilki wszystkie.
Big mistake. Stop, asshole!
No way, dude. Oh, no you don't.
No, no you don't. Dobra. Eee, masz żryj. My zrobimy... Uuu, mamy wir zagłady. O, przeciwnik używa wszystkich wszystkich efektów. Pokaż. Obracaj w lewo. Ej, fajne! Ty pokaż na rzut dys... Nie, to jest ten wir. Ręce, która trafia wielu wrogów. Pokaż to. Naciskaj A, a następnie... Naciskaj A, następnie X.
Hello? Let's see you stop this.
Ty fajne, kurde. Ble.
Yeah!
Eee, możesz jeszcze użyć... Nie, to zrobimy tak. To rzuć na znaczenie, może go zabijesz? Przypadkiem?
Kill!
Nie, nie zabijesz, ale zmniejszysz mu obronę. To przywal mu mieczem.
Hiya!
A, on bije po dwóch nawet. O lol. O, o. Dobra, użyjmy tego, użyjmy tu. I rzućmy tą procą, o. Aj, liczę, że odbije się od tego drugiego przynajmniej. Ła, chyba padnę. Albo nie. Dobra, pozbyłem się. Frajera. Przejebane. Mm. Dobra. Tu, tu, tu. Albo nie, e, łukiem, bo tu łukiem zadam Więcej. dwa H P. Dobra, spadaj stąd. Oj, ale coś czuję, że chyba daleko stąd nie zejdziemy. Mam takie głupie wrażenie. I chyba dużo będą się szło chyba trzy razy. Chociaż nie, to się będzie szło w innym miejscu, dobra. O! Bollocks.
Rangers do not fear death.
Dobra. A ty rzuć dyskiem. Ale dobra, ale będę musiał stąd spadać jak najszybciej.
All right, who's next?
Hmm, bo tu już chyba niewiele zrobimy. Tak myślę, że jakby chodzenie i specjalnie farmienie wszystkiego nie ma trochę sensu. Yy... Aha, nawet teraz nie mam quick travela. Dobra, trzy przejścia, jesteśmy z powrotem tutaj, to może od razu założę ten trzeci. Te... Mm, zbyliśmy się mućki. No, tam jest jeszcze dzieciak, którego muszę otagować. No to fajnie. A przy okazji zrobiliśmy te dodatkowe zadania. Jeszcze zadanie dla Algora zrobiliśmy, więc to też możemy zaraz iść się dokończyć. Tak, tak jak widzicie, to idzie mi tak samo jak w Falloutie, że ja nie śpieszę się z zadaniami głównymi.
Oh, you founded me.
Oh, you found it me. Nice. Mówię, ja się z zadaniami głównymi nie śpieszę jakoś tak. Lubię do nich podchodzić, jak mam, nazwijmy to, trochę lepsze ustawienie.
Something about this place. Yuck.
Dobra. Bodajże tak. I, a i tu się szło chyba trzy razy w prawo. Bo jak pójdziemy chyba trzy czy cztery razy w górę, dotrzemy do Kanady. A bodajże jak tu przyjdziemy trzy albo cztery razy w prawo, to dotrzemy do fajnego miejsca.
Haven't we been here before?
Tak jak ktoś oglądał South Park, będzie wiedział, o co mi chodzi. Jak nie, to się za chwilę dowie. Czy było cztery razy?
Mm.
I think we should go that way.
Mm. To było to przy... Nie, no spróbuj. Czy to w dół trzeba było iść cztery razy? Nie, sprawdźmy w dół. O kurwa. Hmm. Kurde, nie wiem. Dobra, zrobię inaczej. Yy, przypomnę sobie, jak to się robiło i w następnym odcinku na początku tam pójdziemy. Czyli w sumie za chwilę, bo ja tutaj skończę, pójdę szybko zjeść jakiś obiad i z- pójdę zaraz nagrać trzeci odcinek, akurat zdążę przed wyjściem. Także trzymajcie się i do następnego.